Mój syn urodził się dwudziestego pierwszego maja o godzinie dwunastej sześć. Również bez znieczulenia, bez nacinania krocza i bez większych szkód, które mógł mi tam, mógłby mi tam narobić. Syn został położony mi na klatkę piersiową. Powiem Wam, że to był... Zupełnie już wtedy czułam coś innego. To była również euforia, podekscytowanie, ale pierwsze co, Boziu, jaki on jest malutki, ponieważ dzień przed miał ważyć trzy trzysta. Położna jak go wyciągnęła, to mówi, ale y, on nie waży trzy trzysta na pewno. Więc ja się troszeczkę zdziwiłam. Y, I jeszcze jeden komunikat, jaki pani położna powiedziała, to było, y, proszę zobaczyć jego stopy. On miał duże stopy, jak na takie małe, małego szkraba. Miał bardzo duże stopy. Został mi położony na klatce piersiowej, w międzyczasie rodziłam łożysko. Przyszedł pan doktor, by zobaczyć, czy urodziłam całe łożysko, czy nic nie jest naruszone, yy, wiadomo gdzie, yy, czy nie trzeba nigdzie jednak zszywać. I powiem Wam, że nie, urodziłam bez żadnych szwanków, bez niczego, nie trzeba było nic tam ruszać. I tak jak mówiłam, syn został położony mi na klatkę piersiową, przytulaliśmy się, ale z racji tego, że mm, chwila od momentu porodu do momentu przewiezienia mnie na salę porodową trwało to bardzo krótko. Teraz w dobie pandemii nie jest tak, że leży, że razem z mężem możecie być dwie godziny. Teraz tego nie ma. Sprawdzono tylko u mnie, czy zostałam, czy wszystko u mnie jest tam w porządku. Od momentu położenia mi syna do momentu przewiezienia mnie na salę porodo- poporodową trwało to może maksymalnie dwadzieścia minut. Tak jak dobrze kojarzę, dwadzieścia minut. Wtedy tylko mógł być ze mną mąż. Musieliśmy się już wtedy rozstać. On poszedł do wyjścia, mnie przewieziono na salę porodową. Ale zanim do tego doszło, ja poprosiłam położną, żeby mi syna zważono i zmierzono, ponieważ ja sama mogłabym w tej całej euforii, w tym całym zamieszaniu nie zapamiętać e, wymiarów mojego syna. Więc wiedziałam, że jak mąż będzie, no to mąż e, e, też coś zapamięta i obydwoje coś będziemy wiedzieć. I tak, syn ważył trzy sześćset piętnaście i mierzył pięćdziesiąt siedem centymetrów. Jak na mnie, na osobę szczupłą, był to bardzo duży okaz. Chociaż moja córka ważyła, ważyła trzy trzysta i mierzyła pięćdziesiąt trzy centymetry.
Więc powiem Wam, że to też było sporo. I tak jak Wam mówiłam, wtedy już musieliśmy się z mężem rozstać i nie widzieliśmy się do momentu, aż wyszłam ze szpitala. Wyszłam po drugiej dobie ze szpitala. Jeżeli chodzi o moje dwie ciąże, to w moich dwóch ciążach przytyłam po dwanaście kilo. Jedyna różnica jest w tym, że pierwszą i drugą ciążę zaczynałam z zupełnie inną wagą, ale ostatecznie przytyłam po dwanaście kilo. I tak, wracając teraz do, do tej całej ciąży i porodu, ponieważ zakończymy już ten temat i przejdziemy do połogu, chciałam Wam powiedzieć, dziewczyny, tak, nie bójcie się tego. Nie bójcie się porodu. Tutaj naprawdę nie ma się czego bać. Poród jest czymś naturalnym, yy, czymś fizjologicznym. To wszystko, co się wydarzy na sali porodowej, wiecie tylko wy i lekarz. Naprawdę, tam nie ma się czego wstydzić, to jest po pierwsze. I po drugie, wszystko to, co ułożycie sobie w głowie, zazwyczaj zostaje. Ja jestem tego zdania, że jeżeli będziecie pozytywnie nastawione do porodu, to wszystko przebiegnie tak, jak sobie zaplanujecie. Oczywiście, jeżeli nie jest to tak, że cięcie cesarskie jest planowane, tak? Ale naprawdę dużo zależy od naszego nastawienia, e, od tego, co sobie w głowie ułożymy. Jeżeli chodzi o moją o moje ciąże, obydwie, e, podczas jednej i drugiej ciąży w tych pierwszych miesiącach czułam się nieco gorzej. Pierwszą ciążę dużo, dużo gorzej znosiłam niż tą drugą, ponieważ częściej się źle czułam, częściej miałam mdłości, wymiotowałam często. E, nie potrafiłam wstać z łóżka, też miałam takie dni, że nie potrafiłam wstać z łóżka. Musiałam często dzwonić, że dzisiaj na przykład e, <clears throat> musiałam na przykład dzwonić do pracy często i mówić, że na przykład dzisiaj nie przyjdę w ogóle do pracy, albo przyjdę na późniejszą godzinę, albo przyjeżdżałam do pracy i mówiłam, że no sorry, ale ja nie dam rady, no po prostu no, no nie dam rady, bo zaraz wymiotuję, yy, nie wiem, zemdleję albo cokolwiek. E, więc tak, tak wyglądała początek mojej pierwszej ciąży, początek drugiej ciąży. E, to już w ogóle jest inna bajka, ponieważ macie już jedno dziecko, na którym się skupiacie i nie możecie sobie pozwolić na to, żeby poleżeć, żeby później wstać i że coś was boli. Po prostu ta druga ciąża rządzi się innymi prawami, swoimi prawami i to inaczej wygląda. Aczkolwiek szybko ten zły etap, ciężki etap szybko minął.
Później czułam się super i sobie musiałam jakoś dawać radę, jak mojego męża nie było w pracy, ponieważ był, pracował po dwanaście godzin. I sobie dawałam dobrze radę z tym jednym dzieciątkiem. E, oczywiście jedno i drugie dziecko karmiłam i karmię piersią. Marysię karmiłam prawie rok czasu piersią, ponieważ długo walczyliśmy z tym, żebym ją odstawiła. Było to zalecenie pani doktor, żebym odstawiła ją od piersi dla własnego dobra, ponieważ jestem osobą szczupłą, byłam osobą szczupłą i mogłoby po prostu to mieć zły wpływ na mój organizm, bo wiadomo, dziecko w łonie matki, ono sobie poradzi, ponieważ wszystko, co dostaje matka, pierwsze dostaje dziecko, później dopiero matka. Tak usłyszałam. Mam nadzieję, że to jest prawda. Z taką świadomością żyłam do tej pory. Więc e, takie były moje, moje dwie ciąże. Przepraszam Was za światło, ale ono dzisiaj się cały czas zmienia. Wiadomo, przy naturalnym świetle lepiej się nagrywa filmy. <clears throat> Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o mój połóg, mój pierwszy połóg, jak wróciłam do domu, to był, moim zdaniem był taki normalny, tak jak Wam, był normalny. Oczywiście bolało mnie krocze, ponieważ było ono nacięte, więc mnie bolało. Krwawić krwawiłam tak, jak powinno być, ale nie krwawiłam jakoś strasznie obficie, bo pamiętam, że jak wróciłam do domu ze szpitala, to już nie były mi potrzebne podkłady poporodowe, wystarczały mi tylko podpaski, więc yy, to krwawienie było raczej takie mm, normalne. Ale właśnie ten ból krocza sprawiał dyskomfort. Miałam jeden, jedyny dzień, e, kiedy po prostu nie siedziałam, ponieważ lepiej mi było stać, bo mnie nic tam nie bolało. Oczywiście miałam założone szwy e, i e, <laughs> powiem Wam, że bałam się tego, jak nie wiem, ale uwierzcie mi, nie ma się czego bać, jeżeli chodzi o, o zdjęcie szwów. Jeżeli chodzi o mój drugi połóg, to, yy, no to, no to to jest w ogóle bajka, ponieważ yy, yy, nie miałam nacinanego krocza, nic tam nie było naruszone, nic mnie nie bolało. Oczywiście w pierwszej tam dobie, dwóch, trzech, yy, miejsca, tamte miejsca yy, były opuchnięte, ponieważ no, wyszło ze mnie dość spore dziecko i był to ogromny wysiłek dla, dla mnie, ale nie byłam obolała, nic mnie nie bolało. Pamiętam, że godzinę po porodzie powiedziałam położnej, że ja w ogóle nie czuję się, jakbym rodziła dziecko, jakbym była po porodzie. Ten poród przebiegł tak prawidłowo, tak przyjemnie, że ja tego praktycznie nie odczułam, nie byłam aż tak zmęczona tym. E, Wiadomo też, adrenalina, ekscytacja, to wszystko mm, robiło swoje wtedy, ale powiem Wam, że to, no, to było zupełnie coś innego. Jednakże e, miałam, jede, miałam takie trzy dni, e, kilka dni po porodzie, gdy już byliśmy w domu, e, Nagle bardzo, bardzo zaczął mnie boleć brzuch. Strasznie mnie bolał brzuch, nie mogłam się w ogóle ruszyć, nie mogłam zmienić pozycji, nic mi nie pomagało. Był to ból przypominający skurcze porodowe. Tak, musiałam, wtedy dopiero pierwszy raz musiałam wziąć leki przeciwbólowe. Ja bardzo rzadko biorę leki przeciwbólowe, więc jak już wtedy wzięłam, to mój mąż wiedział, że jest bardzo, bardzo źle. Oczywiście konsultowałam tą sytuację z moim lekarzem, który mnie uspokoił, że przy drugim, po drugim porodzie macica obkurcza się w taki sposób, że może wywoływać właśnie większy ból, dyskomfort. No i też tak było, ponieważ po, po pierwszym porodzie nie miałam bóli brzucha, a jednak tutaj przy drugim był ten ból bardzo mocny, który no, uniemożliwiał mi robienie praktycznie wszystkiego. Nawet y, zastanawiałam się, jak ja będę karmiła Antosia. E, także, ale na szczęście to minęło. E, mój pierwszy połóg, jak i drugi, nie trwał sześciu tygodni. E, drugi połóg e, był o wiele mniej, mniej krwawiłam, dużo mniej krwawiłam, był bardzo skąpy i zakończył się bardzo, bardzo szybko. E, I tyle, co Wam mogę w tym temacie powiedzieć. Oczywiście ja, gdybym nie miała tej dwójki, to bym Wam powiedziała, że ja chcę jeszcze raz. I owszem, ja chcę jeszcze raz. Ja mogę rodzić. E, ja mogę rodzić dzieci. Dla mnie to była ogromna frajda. Nie wiem, czy mogę użyć tego słowa, ale było to coś, co nie wspominam jakoś traumatycznie. Nie było to, nie było i nie jest to dla mnie traumą. I do tego Was bardzo zachęcam, żebyście nie kojarzyły porodu z czymś złym. To jest najwspanialsza chwila w Waszym życiu. Nie ma nic piękniejszego, jak gdy rodzi się Wam dziecko. Rodzi się cud. Wy go rodzicie. To jest naprawdę coś wspaniałego. Jeżeli chodzi o moje mm, początki macierzyństwa, to yy, również wspominam bardzo dobrze, chociaż w tych pierwszych chwilach, yy, mówiąc o pierwszym porodzie, w tych pierwszych dniach, kiedy byłam, yy, byliśmy w domu wszyscy razem, była to wielka ekscytacja, podniecenie, każdy, yy, każde kwilenie, skomlenie jej takie, nie wiem jak to dokładnie nazwać, e, mruczenie, to było... To były to takie chwile, które człowiek chciał jak najszybciej zostawić w swojej pamięci, żeby one były jak najdłużej. E, chcieliśmy obydwoje jak najwięcej przy niej robić. Aż w pewnym momencie powiedziałam do Łukasza, halo, halo, ale ja też tu jestem, ja teraz bym chciała, teraz bym ja chciała ją przebrać. <laughs> Wiecie, o co chodzi, że tak trochę się nawet kłóciliśmy. Ale również bywały takie dni, i było tych dni kilka, kiedy Kiedy chciało mi się płakać, kiedy płakałam, a nie wiedziałam, dlaczego ja płaczę. Przecież mam wszystko. Mam e, córeczkę, mam męża, przecież teraz to jest nowy cud, na który wszyscy czekaliśmy. Przecież jest już ona. Ja, nic więcej mi do szczęścia nie potrzeba. Dlaczego ja płaczę? Były takie momenty, ale w, tamtych, w takich momentach najbardziej pomagały mi spotkania ze znajomymi. To, że wyszliśmy razem na spacer, albo z kimś wyszłam na spacer, to, że mogliśmy pojechać nad morze. Takie mm, zwykłe, proste rzeczy sprawiały mi ogromną radość i e, wtedy nie miałam już takich e, złych chwili. Jeżeli chodzi o, o te początki macierzyństwa już z drugim dzieckiem, było to coś też innego, ponieważ człowiek już myślał o tym, jak zareaguje starsze dziecko, czy, będzie, czy zaakceptuje te młodsze, czy nie będzie się bała, czy nie będzie się wstydziła, ale też czy, czy jednak nie będzie zazdrosna, jak to wszystko będzie wyglądało, jak będą wyglądały nasze noce. To już jest inna ekscytacja, inne podniecenie, no coś, coś zupełnie właśnie e, innego. E, także e, nie było mi ciężko, jeżeli chodzi o drugie, dru, drugi początek macierzyństwa, w sensie z drugim dzieckiem, ponieważ Antoś był dzieckiem, które bardzo dużo spało i praktycznie ja y, nie wiedziałam czasami, że on jest z nami, więc dużo, dużo mi ułatwił. Marysia go oczywiście zaakceptowała bez problemu, więc wszystko to wyglądało y, też inaczej. Moja rada do, do Was, dziewczyny, yy, młode dziewczyny, no nie tylko młode, ale kobiety, które boją się, boją się porodów, naprawdę nie bójcie się. Nie ma się czego bać. Wszystko zależy od tego, moim zdaniem oczywiście, i to jest moja rada dla Was, zależy od tego, yy, co ułożymy sobie w głowie. Yy, naprawdę, myślcie pozytywnie, bądźcie pozytywnie nastawione, idźcie rodzić z uśmiechem. Oczywiście to boli, bo musi boleć, tak zostałyśmy stworzone, ale myślcie pozytywnie. Yy, po prostu wchodźcie na salę porodową z uśmiechem. Naprawdę. Yy, macie znieczulenia wszelkiego rodzaju, możecie z tego korzystać jak najbardziej. Ja urodziłam dwa razy bez znieczulenia i osobiście yy, nie powiem, że wspominam to jako traumę. Nie jest to dla mnie żadną traumą. Jeżeli byłaby taka możliwość, to jeszcze raz bym chciała rodzić. Jeszcze raz chciałabym to przeżyć, ponieważ był to najpiękniejszy moment w moim życiu. Czułam się wtedy na taką silną kobietę, odważną, która wie, że może zrobić wszystko, którą na wszystko stać i, i wiecie, i nikt mi już wtedy nie podskoczy. Ale tak, jeżeli, jeżeli o to chodzi, to my kobiety, my mamy, Mamy ogromną moc, w którą czasami wątpimy, bo sama to wiem. Nie wierzymy w siebie, ale czas uwierzyć w siebie. Uwierzcie, że możecie, że macie w sobie na tyle siły, żeby to, to zrobić. Jesteście odważne, jesteście silne, jesteście mądre i dacie radę na pewno. Trzymam za Was kciuki, trzymam kciuki yy, za te kobiety, przed którymi ten wielki dzień, czyli poród, yy, pierwsze spotkanie. Trzymam za Was ogromne kciuki. Yy, wierzę w to, że uda się Wam urodzić tak, jak sobie to zaplanujecie. Yy, czy to będzie cięcie, czy to będzie cięcie cesarskie, czy to będzie poród siłami natury. Bez względu na wszystko. Yy, Jesteście wielkie, możecie zrobić wszystko. Świat jest po prostu wasz i bądźcie odważne, nie bójcie się. Wiem, że się powtarzam, ale to jest naprawdę bardzo ważne, szczególnie w dzisiejszym świecie, kiedy czasy mamy naprawdę trudne. Uwierzcie w siebie, możecie i stać was na to, więc bardzo, bardzo yy, trzymam za was kciuki. Oczywiście, jeżeli czegoś nie powiedziałam w tym filmie, albo było coś chaotycznie, czegoś nie zrozumiałyście, zachęcam was do zadawania mi pytań. Ja na wszystkie te pytania postaram się odpowiedzieć albo dograć e, kolejny film. Nie chciałam, żeby ten film był długi, ale pewnie wyszedł mi troszeczkę taki tasiemiec. Um, no ale myślę, że, e, że pokazałam Wam trochę tego, jak wyglądał mój poród, jak wyglądał połóg, ciążę, macierzyństwo. Oczywiście to jest wszystko w wielkim, wielkim skrócie, ponieważ nie da się wszystkiego tak opowiedzieć, żeby to trwało krótko. Ale jeżeli macie jakieś pytania, zachęcam Was do komentowania i naprawdę trzymam za Was kciuki. Do następnego filmu. Pa, pa!